Kurde, z gałęziami! Roman, gdzie my to jedziemy?
Szef mówił omijać autostrady, to omijamy.
Ale żeby aż po takich polach jechać?
Mówił coś tam, że oszczędności, że czasy chujowe, no co ci poradzę.
Ja pierdolę, Maria, to już przesada, kur... Ty, nie przyjdziemy tutaj!
Dawaj, dawaj, śmiało trzy razy w tygodniu tu jeździmy.
Chłopie, to to siada pode mną, ja to czuję!
Ciągnij śmiało, jeszcze druga ośka, jesteś na drugiej stronie.
Ty, Roman, i co teraz?
Nie wiem, dzwoń do starego, ja na rozładunek dojeżdżam.
Szefie, jest problem. Pamiętaj, synu, u nas w firmie nie ma miejsca na problemy. No jest, bo nie, nie przejechałem drogi tej, co jeździcie zawsze i, i ja tu mam teraz sprawę, wierzę w twoją kreatywność. Poradzisz sobie na pewno. Jak sam dać radę? Dasz sobie sam radę na pewno. To tutaj jest Mercedes i tu mi zostało jeszcze dwieście tysięcy, tak? <laughs> Rabacik. Jakby nie oszczędności, to gówno by było, nie Mercedes.